Chodzę po ogrodzie i przeglądam kondycję swoich tulipanów. Witam na kanale Pasje Babci Ali. Po co sprawdzam tą kondycję? No chciałabym mieć tulipany jeszcze, wiadomo, jak najdłużej w swoim ogrodzie, ale też je przygotować, te, które wymagają przygotowania na wiosnę, czyli je muszę ogłowić. Na czym to polega, to pokazuję ten filmik. Na tą chwilę mam tutaj kilka tulipanów, które mają jeszcze przepiękne kwiaty, trzymają się te płatki, że mogę się cieszyć ich widokiem. Takich tulipanów jest sporo jeszcze w ogrodzie. Mimo, mimo że nie mam takiej wielkiej rabaty z samych tulipanów, są posadzone grupkami większymi, mniejszymi, tak rozrzucone po, po ogródku, ale jest sporo z nich, które już z, y, zgubiły swoje płatki i trzeba je będzie ogłowić. I o tym będzie ten mój filmik i pokażę, jak ja to robię i co robię z nimi. Tutaj mamy grupkę tulipanów, które jeszcze przepięknie nam tutaj kwitną. Można być dumnym z tej rabatki, jeżeli ktoś lubi tulipany. A myślę, że miłośników tulipanów jest bardzo dużo. Ale wśród nich znajduje się jeden taki malutki, właśnie to już nie tulipan, to już została, tak zwane nasionka tutaj będą po przekwitniętym tulipanie. Takich miejsc jest troszeczkę więcej w ogrodzie. Między innymi to jest miejsce, gdzie są tulipanki, ale te są piękne, zdrowe, ślicznie wyglądają, prosto stojące, ozdabiając ten fragment ogrodu. Również i tutaj. Nic od nich nie będziemy chcieć. Na razie zostawimy, niech kwitną. A co zrobić z takim tulipanem, który już troszeczkę ma płatków, jeszcze się, można powiedzieć, trzyma. Kolor widać, że był bordowy. Ten też prawie, no jeszcze jest, powiedzmy, zdrowy, ale można się nad nimi zastanowić, co z nimi zrobić. Tu również mamy piękne gatunki tulipanów.
Ale zobacz, no oczywiście to jest inny gatunek niż tamte, nie będę wymieniała nazwy, bo dokładnie nie pamiętam. Ale już pod ciężarem tych swoich głów położyły się, więc na pewno je jeszcze zostawię. Ale pozostałe w innych tutaj rabatkach będę musiała ogłowić. Czym jest o, o ogławianie właśnie u tulipanów? Jeżeli widzimy, że już jakieś tulipany, tak jak ten w tym przypadku, już za, <laughs> za parę dni czy za parę godzin opadną im kwiatki, płatki, już wiadomo, że można je ogławiać. Czyli obrywamy, to jest jeden ze sposobów, obrywamy taki tutaj, o, przycinamy i ściągamy y, tutaj zawiązki takie, gdzie są nasionka i niestety, ale musimy to wyrzucić. Jest też inny sposób tak zwanego ogławiania, czyli co robimy? Widząc taki właśnie tulipan, po prostu go wycinamy. Wycinamy jego i zostawiamy, tutaj na przykład ten tulipan ma trzy liście, proszę zobaczcie, tu ma trzy liście i zostawiamy jeden liść od dołu, czyli w tym wypadku biorę nożyczki, wycinam, wycinam ten, ten tulipan z dwoma liśćmi i zostawiam tylko ten jeden liść z tym tutaj, co był, z tą nóżką od tulipana. Zostawiam tylko jeden ten liść. To jest takie najpewniejsze, że cebulka będzie rosła i nabierała tak zwane witaminki dla siebie, żeby się wzmacniała. Po ogródku już pochodziłam, ścięłam przekwitłe tulipany, Wam pokazałam, jak ja to robię. Także piękno naszych tulipanów, te, które zostały, jeszcze będzie ozdabiało nasz ogród. Wielu osób ma jeszcze ogrody z tulipanami, tam gdzie ogród jest bardziej taki zacieniony, na pewno nie wszystkie przekwitły. W moim przypadku akurat mam taki lekko przycieniony ten ogród. Jak wspomniałam, tulipany rosną gdzieniegdzie tam rzucony między krzewami, krzakami. Po prostu jest różnie. Ale jeszcze, jeszcze mogę się cieszyć pięknem tych naszych kwiatów. Słuchajcie, chciałabym się z Wami pożegnać. O tulipanach już <laughs> powiedziałam wszystko, pokazałam, jak ja to robię i co robię z tulipanami, po to, żeby na drugi rok były piękne, żeby były dorodne cebulki.
Jeżeli się filmik podobał, proszę łapkę, również mile widziane subskrypcje, komentarze, podzielenie się uwagami. Zawsze się człowiek jeden od drugiego coś tam uczy. No i w takim wypadku do zobaczenia i do usłyszenia.